Jeśli chcesz skorzystać z bogatej oferty, jaką oferuje Ci Telewizja Garwolin, musisz najpierw się zarejestrować. Ewentualnie, jeśli już posiadasz konto, musisz się zalogować. W dalszej części filmu wytłumaczę Ci, jak to zrobić. Na samej górze strony znajdziesz panel logowania. Tam możesz zalogować się do swojego kokpitu lub zarejestrować. Jeśli poprawnie wpiszesz swoje dane oraz tekst z obrazka, na podany przez Ciebie adres e-mail zostanie wysłane hasło pierwszego logowania, które możesz później zmienić w ustawieniach swojego profilu. Podczas pierwszego logowania strona poprosi Cię o zaakceptowanie regulaminu oraz polityki prywatności. Niestety, jeśli nie zaakceptujesz tego, nie będziesz miał dostępu do możliwości, jakie daje Ci Telewizja Garwolin.